No elo, elo. Przed wami top 5 lęków, fobii, strachów, obsranych gaci, wydygania, rozpania się i tak dalej, i tak dalej. Miłego kurwa oglądania, kochani widzowie. Numero 1. Pojebane i zbyt przesadzone family friendly na YouTubie. Nie jest to może rzecz bardzo oczywista, ale jakże ważna, ponieważ mam już za sobą tak zwany 23 level, trochę w życiu przeżyłem, a szczególnie tak zwaną złotą erę YouTube'a. No nie oszukujmy się, to był pik polskiego YouTube'a, gdzie gaming, challenge i jebanie twojej starej było zawsze numerem 1 na karcie na czasie. I mam obawę, patrząc na obecny YouTube, który jest zastrany tęczami, kwiatami, chujami, mujami, brainrotowym contentem dla dzieci, gdzie twórca traktuje widzów jak jakichś bezmózgów i robi potężne dochody na portfelach ich rodziców. Nie, nie mówię tutaj o takich treściach, tylko bardziej o takich treściach.
A nie bez powodu go znalazłem w lesie. W wczorajszym odcinku właśnie u Din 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 znalazłem, dlatego że on ma mi pomóc w rozwaleniu baleriny cappuccino.
Do tego dochodzi jeszcze normalizowanie banów za zwracanie uwagi osobom, których waga pokazuje prawie że ich własny PESEL. I wyobraźcie sobie, że przeradza się to w jeszcze bardziej skrajne kurestwo. Dla mnie jako fana YouTube'owych dinozaurów, którego idolami byli Isamu, Nitro, Gimper, Rocky Royo, ale także Blow, Multi czy Rezi. O, hajsownicy i wojny w Agario. Dobra, wracamy, bo się trochę rozmarzyłem. W każdym razie z tamtego YouTube'a już mało co zostało i stąd to przerażenie, ponieważ wychowała mnie ta platforma i internet, a to, co się teraz dzieje, jest straszne i obecne dzieciaki niestety nigdy nie doświadczą raczkowania internetu i niestety przez to czasem nie ogarniają wielu rzeczy w necie. Przytoczyłbym tu więcej przykładów słowo w słowo, ale bardzo chcemy, aby ten materiał pobył trochę dłużej na YouTubie niż, nie wiem, 2 godziny. Pewnie jeszcze przyjdzie czas, żeby trochę bardziej rozwinąć się w tym temacie, a póki co numero uno 2. Lęk przed ptakami. Ta, lęk przed ptakami, ale szczególnie przed dwoma skurwylami. Nie zaliczamy do ptaków pingwinów, szefów, bo to jest inny podgatunek. No ale jest ptak numer 1, czyli pierdolony struś, i ptak numer 2, czyli pierdolony emu. Szczerze, ale tak szczerze, jak te dwie pokraki życiowe nie wyginęły z resztą dinozaurów? Szczególnie kurwa struś. Wytłumaczcie mi sens tego ptaka. Ptaka, kurwa. Ptak to przynajmniej lata, a ten śmieć nie dość, że wygląda jak przerośnięty indyk, to nie lata do chuja pana, za to zapala 100 na godzinę szybciej niż beta twojego sąsiada Sepka, kurwa jego mać. A na dodatek ten debil jak obstragacie, to chowa głowę w piasek, bo przecież jak on nic nie widzi, to jego też nie widzą. Jebany idiota. Ale nie będę ukrywał, no boję się go kurewsko, bo to nie jest normalne zwierzę. Numero uno 3. Strach przed zostaniem beciarzem. Z tego miejsca odróżnimy beciarzy od porządnych właścicieli BMW za grubą kasę. Mówimy tu o patologicznych sepkach z osiedla, którzy kupują betę za, no dobra, maksimum 20 koła i traktują je jak swoje niepełnosprawne dziecko. Dobra, żeby być bardziej poprawnie politycznym, to dziecko, które ma do wymiany jedynie dwumasę, rozrząd, płyny do spryskiwaczy, hamulce, koła, felgi i tak naprawdę wszystko, bo to finansowa, niekończąca się opowieść. Wracając, nie można tego punktu zlekceważyć, ponieważ jest to dosyć poważna choroba, której nikomu nie życzę. A jak raz już w nią wpadniesz, to nie wyjdziesz z niej, bo od razu po zakupie tego złoma ubywa ci część mózgu, a w najgorszych przypadkach jego większość. Od razu po zakupie masz ochotę pojechać na jakiś parking w mieście, Kręcić się tym podlakiem jak gówno w przeręblu, później idziesz gwizdać na 15-latki, bo żadna mądrzejsza laska nie poleci na to gówno. Idziesz do klubu walnąć co nieco w przegrodę nosową, budzisz się na końcu we wtorek, zwalniają cię z roboty, a na sam koniec robisz dziecko przypadkowej karynce i uciekasz gdzieś w drodze po mleko. Nie życzę tego nikomu, widzowie, to jest chyba aktualnie top 1 ze wszystkich lęków. Numero uno 4.
Kobiety, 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 kobiety.
Tutaj w ogóle strach cokolwiek gadać, więc płynnie przechodzimy do numero uno kurwa 5. Uwaga, trigger warning, w tym fragmencie występuje bardzo dużo słowa na P. Oczywiście jest ono scenzurowane dla waszego bezpieczeństwa, ale tylko uprzedzamy. Zapnijcie pasy, przed wami największy lęk. Praca. Uff, na samą myśl mnie kurwa trzepie. Uff, kurwa, obrzydlistwo, ale jak już jesteśmy przy tym kontrowersyjnym aktualnie temacie, bo pewnie kojarzycie memy z pracą, w sensie to nie są oczywiście memy, tak? To jest stuprocentowy po prostu real talk. Nie wiem jak wy, ale no ja nie wiem, jak można pracować, w szczególności normalnie pracować, gdzieś chodzić, kurwa, do pracy na 8 godzin albo kurwa 12. To już w ogóle jest jakaś patologia. Nie wiem, ludzie się mnie pytają, co ty robisz, jak nie chodzisz do pracy, b, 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 b. Przecież aktualnie jest mnóstwo rzeczy do robienia dla bezrobotnych, mnóstwo newsów, jakichś rzeczy w internecie, nie wiem, no, wystarczy Twittera odpalić. Więc podsumowując, czy przeszkadza mi brak pracy? Nie, bo mam komputer i mam też wyjebane.
Honorable mention.
Lęk przed tym, że nie zostawisz łapki w górę i suba z dzwonem i wyświetlenia się nie będą zgadzać i broń Boże, będę musiał pójść do tej pracy jednak, więc zostaw łapę i suba i dzięki. Aktualnie testujemy trochę inne formaty, jak widać, inne niż historyjki o ziomku, który no, praktycznie zawsze dostaje w pizdę. W momencie, w którym to oglądacie, jedna druga naszego kanału jest na wakacjach i smaży sobie dupę w słonecznej Italii, ale pewnie za tydzień wracamy z kolejną historią. Czy będzie ona znowu o Mańku, czy znowu dostanie na pizdeczkę? Tego nie wiem, ale na pewno wiem, że będzie zajebista. I giga śmieszna, jak zawsze zresztą. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się tam w tej Polsce zawszonej. A, i zachęcam do pisania w komentarzach swoich megafobii i lęków. A, i jebać trusie. Dzięki. Sponsor time!
Autopromocja.
Autopromocja.
Reklama.
Reklama. Reklama. Źle ci idzie w życiu? Chodzisz smutny i szukasz pocieszenia? Ciągle pytasz, dlaczego ja? To przestań już pytać dlaczego, tylko kup se kurwa klocki Lego albo Funko Popa z twojego ulubionego filmu, komiksu czy gry. Pytasz, gdzie to kupić? Ja ci mówię, wbij na Lootspota, najlepszy sklep internetowy z asortymentem tak bogatym, jak Seba z twojego osiedla po robocie w Holandii. Jesteś kolekcjonerem? To się zajebiście składa, bo w Lootspot mamy sekcję specjalnie dla ciebie, gdzie znajdziesz wycofane zestawy i figurki. Nie czekaj, nie daj się prosić, tylko sprawdź link w opisie. Kupując na Lootspot bezpośrednio wspierasz twórców tego kanału. Dzięki.
Czego? Kurwa nie czego, bo ci wsadzę w dupę klocki Lego, rozumiesz? Słuchaj, kurwa, nie szantażuj mnie, zamknij się!
Dzięki wielkie za oglądanie. Zachęcamy do zakupów na Lootspot, a jeżeli nie chcesz kupić sobie żadnego Lego ani żadnej figurki, to chociaż zobacz jeden z naszych innych filmów, które wyświetlają się aktualnie na ekranie. Wpadaj, kumplu, również na nasze inne media oraz na Instagram Lootspota, wszystkie linki są podane w opisie.